Przymierze z ludzkością, poprzez lud wybrany, mówi Bóg Ojciec, dałem się przebłagać mojemu wybrano, wybranemu słudze Mojżeszowi, aby przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy pościł, nic nie jedząc i nic nie pijąc, za grzechy swojego ludu. Otrzymał moje błogosławieństwo. Izrael bowiem obraził mnie pod samą górą Horeb, sporządzając sobie złotego cielca i oddając mu chwałę według pogańskich zwyczajów. Post sprawiedliwego ma jednak tę moc przebłagania, że zyskuje łaskę usprawiedliwienia dla wielu. I jeszcze wyprasza błogosławieństwo dla tego, kto zasłużył raczej na karę. Bierz sobie więc za przykład swojego sługę, swego sługę Mojżesza i pokornie czekaj na zmiłowanie, poszcząc za swój lud, aż zechce się zmiłować dla twojej hojnej ofiary. Ukochana Warszawo, bo to prawie tysiąc ludzi na tym placu stoi, którzy podjęli post po chlebie i wodzie, w piątki za Europę, w środy po intronizację Pana Jezusa na Króla Polski i na życzenie bezpośrednie Boga w poniedziałki za naszą ojczyznę. Modlitwą ogarniamy wszystkich, nawet ci, którzy zasłużyli na karę od Boga, przez dar tej modlitwy, jeśli otworzą swoje serca, otrzymają łaskę zmiłowania. W fazie historycznej jesteśmy na etapie kwiet maja, czerwca roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, kiedy Pan Jezus błagał przez Rozalię Celakównę, aby Polska dokonała intronizacji. Sprawę zablokował kardynał Hlond. Ludzie o twardych sercach i kamiennych twarzach sprawili, że ta blokada łaski nieba sprowadziła niebote-, niebotyczną karę na Europę. Przyszła wojna. Jeśli Polska nie wykona rozkazu Boga w nadchodzących miesiącach, dzieci, przyjdzie <clears throat> wojna. Warszawa pierwsza usłyszy, co to jest wybuch bomby atomowej.
Módlmy się. Boże Ojcze Wszechmogący, który przyjąłeś post Mojżesza, udzielając mu swego błogosławieństwa, odpuszczając grzech ludowi i ofiarując przez niego ludzkości prawo Twojego przymierza, dziesięć przykazań Bożych, zechciej i mnie uczynić godnym podjęcia ofiary przebłagania poprzez wytrwały post o chlebie i wodzie. Przyjmij i moją ofiarę jako zadośćuczynienie za grzechy tego pokolenia, a szczególnie za grzechy mojego narodu, mojej rodziny i moje własne, za które Cię serdecznie przepraszam. A jeśli miła jest Ci moja ofiara, polituj się nad nami i pobłogosław nam, udzielając kolejnych pouczeń przez Chrystusa Pana naszego. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, ne nos inducas in tentationem.
Sed libera nos a malo.
Wszyscy. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Jest pytanie do pana Tadzia technicznego od nagłoszenia. Trzeba organy nagłosić. Mamy R N D, drugą kolumnę, żeby ktoś był przy organach, żeby było troszkę organy słychać. Jeśli nie będzie słychać, to pani Agusiu na przemian ja będę dawał mikrofon na organy, albo pani, w zależności od potrzeby. Otwieramy wszyscy nasz modlitewnik, nowenna na czas postu i czytamy wszyscy razem. <clears throat> Strona dwadzieścia pięć. Jeśli ktoś podejdzie obok ciebie, a nabyłeś dla niego nowennę, a będzie prosił, to mu dajesz. Patrzę na samochód, tam jeszcze jest kolejka. Bierzemy z sobą urzędowo obrazki. W ramach kosztów manipulacyjnych sto obrazków minimum, sto dwadzieścia tysięcy obrazków przygotowaliśmy na Warszawę, aby to rozdać Warszawie i zostawić tu łaskę.
Tam są też do wzięcia nowenny, które możemy ludziom rozdawać. dwadzieścia pięć. Jesteśmy przy pierwszej, moi drodzy, przy pierwszym dniu. Przy następnych stacjach już nie będziemy powtarzali litanii poszczącego chyba przed Sejmem, bo tam jest potrzebna dodatkowa porcja łaski. Kyrie eleison.
Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Chryste eleison.
Chryste eleison, Chryste eleison.
Kyrie eleison.
Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Czytamy poczy wezwania na przemian. Post to ofiara, która leci prosto do nieba i zaraz prosi.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest dobrem dla duszy i ciała.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post daje wielkie siły do walki z pokusami i przeciwnościami.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Państwo.
Post zaspokaja wyższe potrzeby.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest stanięciem twarzą w twarz z rzeczywistością taką, jaka jest.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Przez post przyjmujemy tę rzeczywistość bez lęku.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest zatrzymaniem fali konsumpcji.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post wyzwala człowieka od niego samego.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post wyzwala człowieka od wewnętrznych sideł świata.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest lekarstwem na rozleniwienie.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post ratuje duszę od głodu i ciało od tycia.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Poprzez post dusza rządzi ciałem.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Gdy człowiek pości, odpoczywa i wycisza się.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
W czasie postu organizm czyni wewnętrzne porządki.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post to dar od Boga i łaska.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Umiłowanie postu jest obrazem życia anielskiego.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post umożliwia poświęcenie się człowieka sprawom duszy.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
W dni postu człowiek upodabnia się do samego Boga, żyjąc bardziej duchem niż ciałem.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to namiastka doskonałości w człowieku.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post to wstęp do wolności, jaką daje uwolnienie od potrzeb ciała.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post to pewnego rodzaju wyróżnienie i wybranie do większej doskonałości.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post to łaska osobliwa i cenna w oczach Boga.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post uwalnia od zbytniego przywiązania do spraw materialnych.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Każdy rodzaj postu sprawia w człowieku pewne zmiany.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post uczy wstrzemięźliwości we wszystkich dziedzinach życia.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post pozwala duszy oddalić się od niskich żądz.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Przez dar postu jest się siostrą aniołów i żyje się tak jak one.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to czas błogosławiony, w którym można więcej wyprosić.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post to czas podwójnego klęczenia.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post to czas okazywania pokory.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to czas, w którym ciało milczy, by oddać moc duchowi.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
W czasie postu Boże łaski spływają szeroko na duszę.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post to dowód miłości i posłuszeństwa Bogu.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post to dowód, że sprawy duszy biorą w moim życiu górę nad sprawami ciała.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Brak postu jest oznaką, że konsumpcja przekroczyła pewne granice.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post można wyprosić przez pokorne i wytrwałe modlitwy.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Nie ma żadnych okoliczności do rezygnacji z postu.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest pragnieniem Boga życia wiecznego i szczęścia swojej duszy.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest poskromieniem zmysłów.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post zyskuje się siłę do stawienia czoła wyzwaniom i pokusom kolejnych dni.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest świadomą ofiarą składaną Bogu.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest łaską i darem Bożym.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest łaską wysłużoną przez wytrwałą prośbę.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest darem otrzymanym przez podejmowanie wyrzeczeń na miarę swoich sił.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest otwartą formą buntu przeciwko demonicznemu światu.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest sprzeciwieniem się dyktaturze własnego ciała, własnego dobrobytu i wygody.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest wyróżnieniem w łasce.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest powołaniem do grona ludzi sprawiedliwych.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post łagodzi zapalczywy gniew Boży na ludzkość.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post łaska armia jest ostatnią nadzieją dla świata.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest łaską podobania się Bogu.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest czasowym wyrzeczeniem.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Łaska postu daje człowiekowi poczucie, że żyje dla wyższych celów.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest powodem do radości, jak gdyby wyprawą wojenną dla rycerza.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Przez post krzyżujesz plany wrogom Boga.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Przez post zdobywasz dla Boga nowe dusze.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Zdobywasz łaski, których nigdzie indziej nie możesz zdobyć.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest dniem walki i dniem zaszczytu.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest dniem niezwykłym, dniem jaśniejącym na tle innych dni.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post pomaga zobaczyć nasze życie z perspektywy wieczności.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Przez dar postu cały tydzień pracy nabiera właściwego kształtu.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest dniem zwrócenia się do Boga.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest oddaleniem spraw, ludzi i przyjemności.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Dzień postu jest strażnikiem życia człowieka.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest łaską dla dusz czystych.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest narzędziem pokuty dla grzesznika.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest sposobem wypraszania łaski.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest ukryciem się w sercu Boga.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest odtrutką na wszystkie zniewolenia.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Post jest oczyszczeniem ciała, duszy, umysłu, przyzwyczajeń, relacji i całego życia człowieka.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Wytrwały post porządkuje człowieka wewnętrznie.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Post jest niezbędną częścią życia.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Ci, którzy poszczą, cieszą się miłością i uznaniem Króla.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Poprzez post człowiek oddaje chwałę Bogu.
Panie Jezu, daj mi łaskę.
Boże, z Twoją pomocą potrafimy i będziemy pragnąć postu.
Panie Jezu, daj mi łaskę. Uklękamy, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego.
A wtedy będą pościć.
Módlmy się, Panie Jezu Chryste, który sam stawszy się człowiekiem, trapiłeś Twoje najświętsze ciało licznymi postami, zechciej uczynić nas zdolnymi do naśladowania Twojego doskonałego człowieczeństwa przez łaskę postu, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Proszę, powstańcie. Tu, moi drodzy, mam dwóch panów lektorów, którzy trzymają chorągwie. Prosiłbym dwóch lub trzech panów do pomocy, żeby wzięli im chorągwie, bo oni tu będą potrzebni przy ceremonii teraz. Dwóch wolnych panów. O, już jedna jest wzięta, pan Dariusz wziął. I gdzie tu jest? Niech pan tu Jacek podejdzie z chorągwią do mnie. Podejdź tu z chorągwią pan. I tu proszę jednego pana, żeby mi niósł, niósł tą chorągwię. Już, już tam jest pan. Dobrze, elegancko. Będę panu bardzo wdzięczny. A pana poślę do pana ten, co niesie, idźcie i głoście. Ona jest ciężka, we dwójkę na zmianę, dobra? Wielki Bóg zapłać, drodzy Państwo. Przypominam, niech wszystkie obrazki idą z nami na ulicę Warszawy, bo po to przekazujemy tę łaskę Polsce, aby podjęła dzieło wielkiej pokuty narodowej. Więc przypominam, po mojej prawej ręce przy znaku trzydzieści stoi nasz samochód pielgrzymkowy. Przypominam również o nowennach, bo tak się będziemy modlili, więc miejcie sobie w ręku nowennę lub kilka do rozdawania, jeśli uznacie to za potrzebne. Jest kilka osób duchownych, jeśli się nie boją kamery, to mogą tu stanąć przy, po mojej lewicy przy gwardii, co mają sutannę, ale to jest tylko oferta. Jeśli mają inne zdanie, nic się no, no nie sprzeciwia z moim. Podejdzie nasz główny chorąży do mnie. Oto w, w ręku, bo to jest nasza procesja Bożego Ciała w ramach oktawy. Tak się układa, że dziś jest zakończenie oktawy Bożego Ciała i w wielu parafiach po ziemi polskiej są procesje przez osiem dni. Oto nasz krzyż krzyżowców, pielgrzymek rycerskich, gdzie jeździmy po całym świecie. W relikwiarzu tam znajdują się szczątki doczesne świętego Stanisława Kostki. Pana Jacka proszę o podpracha. Jan Vianney i Jan Beharams i, i Stanisław Kostka. Otoczyłem ten krzyż krzyżowców wiankiem, bo dzisiaj na zakończenie oktawy w kościołach katolickich, gdzie jeszcze się pamięta o tradycji, są święcone wianki związane z oktawą Bożego Ciała, a proboszcz dawniej rozdawał licznie cukierki po procesji. Jeśli ktoś kupi tysiąc cukierków w trakcie marszu, to pod Sejmem każdemu dam na zakończenie procesji ostatniej Bożego Ciała po cukierków. Ale mówię, jeśli ktoś kupi gdzieś po drodze tysiąc cukierków, aby każdy otrzymał pamiątkę z dzisiejszej manifestacji.
Wymienioni są lektorzy, jest tam jeszcze kolejka. Zachęcam, żeby poszły wszystkie, moi drodzy, obrazki na ulicę Warszawy. Strona trzydzieści dwa. Boże Ojcze Wszechmogący, zmiłuj się nad nami grzesznymi, którzy